Grzechotanie. Wezmę papierosa do ust i usiądę na sofie pod oknem. Będę miał chęć na takt jakowyś, to włączę magnetofon albo, bardziej samodzielnie rzecz ujmując i z niej czerpiąc, wystukam go sobie na kolanie. Nie będę włączał telewizora, bo po co mi obraz? Dosyć mam już superwizji we własnym mózgu. Dwoją mi się i troją obrazy niezrozumiałe pod czaszką, jakieś lwy, żyrafy i komody różowawe z pudru i winorośli. Jeśli będę miał chęć na łyk wina, to go sobie naleję. W moim domu jest ciepło, więc nie muszę palić w piecu. Dużo niemieckich hełmów spadło ubiegłej godziny na moje palce. Wciągnąłem stosunek zamieci tytoniowej mych dłoni dwie sztuki i zerwałem sznur wszechdochodzeń w inauguracjach stylowych. Świstało przewlekle u dołu schodów, a ja przelękłem się i począłem bić okiennicami o dach. Wyszedłem z nory i kiczowałem słowami. Nie wiedziałem już, co robić, aż odezwały się trzcinowce i zasnąłem. Nie śniło mi się nic, tylko wydawało mi się, że moja matka chce mnie oblać wodą ze strumienia, a przecież w okolicy żadnego strumienia nie ma. Są tylko rynsztoki, do których to ja zawsze wpadam, wracając wieczorem z knajpy. Nie, nic mi się nie śniło. Tylko wciąż nie potrafię się dobudzić.